Sztuka i Miasto to trzydniowe wydarzenie zorganizowane w Ostrowcu Świętokrzyskim w ramach projektu Demokracja cztery zero. W październiku gościliśmy w naszym mieście aktywistów z Włoch i Hiszpanii, którzy uczyli nas użycia nowych mediów do komunikacji społecznej. Po tych kilku miesiącach postanowiliśmy zająć się tematem, który interesuje nas najbardziej, czyli sztuką zaangażowaną w przestrzeni publicznej. W temat wprowadził nas Igor Stokfiszewski, który opowiedział o sztuce zaangażowanej i jej różnych podejściach do uczestnictwa i oddziaływania społecznego.
Z punktu widzenia artystycznych praktyk oddziaływania na społeczeństwo najważniejsze jest pytanie po co, które wychodzi poza sferę artystyczną. Odpowiedź spoza pola sztuki jakoś dotyka czegoś, no, sprawia, że takie działanie ma większe szanse na społeczną transformację i społeczne oddziaływanie.
Drugiego dnia odbyły się warsztaty, które poprowadził Arek Pasożyt. Po części teoretycznej i pokazaniu przykładów działania sztuką, wspólnie stworzyliśmy ankietę, za pomocą której badaliśmy zapotrzebowanie lokalnej społeczności na działania kulturalne w naszym mieście. Umożliwiło nam to kolejnego dnia sformułowanie kierunków działań naszej grupy animacyjnej. Drugiego dnia wieczorem odbyło się otwarte spotkanie, na które zaprosiliśmy artystów i animatorów oraz kuratorów, którzy we własnej praktyce wykorzystują sztukę jako narzędzie służące zmianie społecznej. Marta Frey i Tomasz Kosiński z Fundacji Kulturoholizm opowiadali o swoich doświadczeniach z realizacji festiwalu Arteria, który od kilku lat organizują w Częstochowie. Animatorki kultury z Szydłowca Inga Pytka-Sobótka i Marta Łabęcka omawiały wieloletni projekt Wyszło Szydło, którego ideą było badanie kulturotwórczego potencjału małego miasta. Karina Dziewieczyńska prezentowała swój autorski projekt Przebudzenie, realizowany w Świeciu i Elblągu. Sztuka i Miasto było wydarzeniem sieciującym wielu praktyków sztuki i kultury z całej Polski.